Siemanko ludziska, z tej strony daww dwa cztery, przed wami trzeci odcinek serii I am Kid Dracula. Tak więc skończyliśmy sobie mapkę, raczej mapkę, co ja gadam, odcinek drugi tutaj. Tak więc tutaj się rozpocznie. Jacyś kos... Ała, jacyś kosmici w ogóle. Ale zmienimy sobie czar. Hop. Właśnie. Wolę rzucać, niż potem właśnie dostać. Wow. Trochę trzeba ich uderzyć. Spieprzamy. Okej. Okay. No fuck. Hop. Hop. Dobra. Kurczę. No znowu to samo, no co ja robię? Dobra, teraz lecimy. Ale po łby. Okej. Znowu. A lód, tylko lód co robił? Aha, okej, dobra, zamrażał, już pamiętam. Wiecie co, przelecę całą mapę. Dobra, nie przelecimy. No, kurw! Masz w ryj.
Dobra, już powoli dochodzimy do tego miejsca, gdzie zginąłem. Oła. Pał. Okej, jakimiś samolotami rzuca. No w sumie to King Kong, okej. Trafił mnie, co za świnia. Hmm, gdzie mam pójść? Czyżby na dół? Tak, dokładnie. Tu. Wow. Dosyć fajna mapka. Hop, hop. Jakoś to idzie. Ja pierdolę. Dosyć ciężko teraz, nie powiem. O, jak mnie obraz wciągnie, okej. To się kończy impreza. Hop, hop. Wow. Hop, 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 hop. Nie lubię takich długich odcinków. O, zatrzymał się. Hop, hop. O, chyba boss. To to statua wolności! Okej, nie mam pytań.
No, da. <laughs> O ja. No dawaj. Pff. Co to za turniej? Ja chcę ci skopać ryja, nie chcę się z tobą... Nie chcę z tobą gadować. No przecież to po japońsku! Hmm, zastanówmy się. To nie to. Nie to, to będzie środkowe. Yeah! Sorki, ale muszę się ubiec do tego podstępnego sposobu, żeby sejwować i wczytywać, bo oni mi tu po prostu żyć nie dadzą. Jeee, trafiłem, to nie był save. <laughs> I teraz będzie ostatnie. Prawda? Yeah! I co? Teraz możemy się bić? Eee, przeszedłem bez walki z bossem. Pff. Co to? Eee, okej. <laughs> Fajna moc. No znowu ten. Nie ma żadnych pieniędzy. Won mi! I pójdę do A. A was znowu tańczące babki? A nie. O, jednak miałem hajs. Yy. Przegrałem swojego jednego ostatniego dinara. Kaktus! Kaktus bije. Ale kaktus napierdala. Hop. A jak to działa? A ja to przelecę.
Łup! O, wchodzimy do piramidy. <laughs> Yeah. Pom, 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 pom. Wow. Coś mi tu zaśmierdziało Castlevanią. W sumie to... Fuck you. Nara, niech cię zgniotą. O! Nie! Okej. I co? Aha, okej. Ja to uczynię. No jeszcze to. Wow, ale sfarciłem. Ała. Nawet nie zdążył rzucić. Ho, ho. O, fuck. Nie, dogoni mnie. Eee. Oh. Ja pierdzielę, <laughs> to jest... Ja włączam sobie moc. A, dobra, nie potrzeba. A, nie da się kuli. Okej. Fajna muzyczka. I ściana, wiedziałem. To mnie złapie.
Gdzie ja lecę? Mogę się ruszać. Wow. Ale dostaję. No dawaj, dawaj, dawaj. Uuu, popłakała się. Mm, smutna mumia. O, znowu tańce. Tu, tum, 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 dum. Okej. Tak więc to wszystko w tym odcinku. I am Kid Dracula. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Trzymajcie się ciepło. Na razie.